Cześć i czołem, Patryk Raven z tej strony. Zobaczmy sobie, na czym tu stoimy. Roślinki fajnie rosną. Widzimy, że już nasz zagajnik tutaj jest cały wypełniony jedzonkiem. Mamy też pięknie tutaj 6 działających paneli słonecznych. Czekamy, aż ekipa ze świata, sobie wejdziemy. Musi się załadować, to chwilę potrwa. Jak oni tu tylko przyjdą. No dużo im nie zostało, tak? Jeden dzień będą podróżowali, jedzenie wszystko mają. I co najciekawsze, przyniosą do nas wieżyczkę. Jedną wieżyczkę na pewno sobie gdzieś tutaj umieścimy. Jeszcze nie wiem gdzie, ale wiem, że się przyda. Co z benzyną? Benzyny mamy 455 litrów. Mało, ale się przyda na ewentualną sprzedaż. No a tutaj urzęduje tylko i wyłącznie Luna. Ona przygotowywuje tej paszy dużo. Przetwarza całe mięso z człowieka, więc zwierzaczki będą miały co jeść. Ja myślę, że na razie damy sobie to po prostu jako suspend. Niech już więcej po prostu tego nie robi, bo to nie ma potrzeby, tak? Zobaczcie, mamy paszy dla zwierząt 1316. Ja tego w pełni i tak nie wykorzystam. Niech się Luna zajmie czymś ciekawszym. Na przykład tresowaniem zwierząt. O, to jest dobre. Pozwolę sobie, żeby wszystko hulało na trójkę. I jak ona to ogarnie, to zajmie się czymś lepszym. Na przykład robieniem cegły ze skały łupkowej. Damy jeszcze 10 i dalej marmur będzie cisnęła. Tu korytarzyk jest zrobiony, dlatego ja sobie pozwolę. Może na trójkę niech to wszystko się dzieje. Damy more floors i jakąś fajną podłogę. Jakaś kapsuła transportowa nam spadła. Czekajcie, czekajcie. Damy może zwykłe stone slab. Damy z marbla. Niech to tu będzie zrobione. Zobaczmy, gdzie jest kapsuła transportowa. Zobacz. Uuu, fajnie. Jedzenie, haul. Niech to sobie pieski przyniosą. W międzyczasie tu już chyba jeden Kazumi już biegnie. Je racje żywnościowe.
O, zjadła. Trudno. Myślałem, że przetransportuję, a tu niestety nie udało się. Sprzedawca artefaktów już sobie poleciał. Widzimy tutaj do góry. Luna, czekaj, czekaj, czekaj. Ja bym chciał, żebyś ty posprzątała wszystko. Zanim tutaj ludzie do nas przyjdą. Bałagan jest straszny. Niech ona sobie to na spokojnie tutaj wysprząta. Możliwość uratowania uchodźcy. No nie, to za daleko. Karawana już prawie do nas dotarła. Luna tutaj posprząta, zanim wszyscy tutaj przyjdą do naszej lokalizacji. A ja muszę wynaleźć jakieś miejsce, w którym się kimnie nowy kolonista. Więc na razie byśmy musieli zrobić coś takiego, że damy meble. Chyba zwykłe meble. Miejsce do spania. To jest takie tymczasowe, tak? On sobie tu będzie spał. O, tu. Nowy kolonista. Luna ładnie wysprząta. Jest ok. Sprzedawca złomu, coś nowego. Jeszcze sprzedawcy złomu nie mieliśmy. Czekaj, ty się obudź. I zobaczmy, co on ma do zaoferowania. Na pewno możemy mu zhandlować benzynę. No to to zawsze. Co innego. To już bym chciał sprzedać, bo i tak nie potrzebuję. Tu ma gościu 16 tysięcy golda. Więc to od niego chętnie weźmiemy. Ale co nam możesz tutaj... A, nic. On po prostu skupuje rzeczy. Możemy sprzedać płaszcz. To jest i tak po trupie i to jest dużo warte. 500 golda. Rzeźby się przydadzą. Drzwi się przydadzą. Fontanna się nie przyda, możemy sprzedać. Radiator się przyda. Tu mamy dużo takich śmiechowych broni. Ja to wszystko opchnę, to i tak mi się nie przyda, a zajmuje dużo miejsca. Skóry. No mogę je wykorzystać. Na razie sobie skóry zostawię, bo mamy tam dużo rzeczy do wykonania dla piesków. Dlatego nie będziemy tego sprzedawali. Zioło się przyda sprzedać i resztę zostawimy. Dostaniemy 1500 srebra.
O, i hajs się zgadza. Gdzie jest nasza ekipa? Mistyczny szaman. Ktoś, kto twierdzi, że jest przedstawicielem Debraga, kontaktuje się z nami z opowieścią o mistycznym szamanie, który posiada rękę uzdrowiciela. Leczy ona obrażenia, bla bla bla. Powiedzą nam, gdzie znajduje się tajemnicza i samotna osoba za niewielką opłatę. Nie. Mamy swoich lekarzy, nie chcemy szamana, jakiegoś tam uzurpatora. To się nam nie przyda. Wciąż czekam, aż przybędą nasi koloniści, już prawie są. Pieski się tu tak mocno rozmnożyły, ale wciąż potrzebujemy ciuszków dla piesków. Tylko Jutaka nosi pancerzyk. To jest za mało, nadal za mało, by cokolwiek tutaj zdziałać. Dobrze, że Luna cały czas zajmuje się dostarczaniem towaru. Między innymi tutaj skały łupkowej, ta się przyda. Karawana arrived to Cambridge, super. No i jest show. Mi się nie podoba jego nazwa. Ja nie chcę show. Show jest taki jakiś dziwny, on się z takim creepolem kojarzy. Show Wickfield. Jakby go nazwać? On ma taką dziwną fryzurkę. Jest violet i purple może? Tak myślę, myślę. Na razie zostawimy. Ja się zastanowię gdzieś tam w międzyczasie i damy mu nową nazwę. Na razie niech jest show. Wynoszą towary, przynoszą wszystko. Ło, porozkładali. To jest właśnie to, co chciałem. Zamontujemy tą ścianę z niebieskiego towaru. Nie wiem, z czego to jest. To jest jakiś epicki przedmiot. Na pewno jest super wytrzymały. Pozwolimy go sobie zamontować. Przynajmniej z tej strony nas nie będą atakowali. Czy to się przyda? Nie wiem. Dla nas to jest spora oszczędność. Czekajcie, tak sobie daję tutaj o.
Violet tutaj widzimy tworzy jakieś epickie przedmioty. Portos. No i zaatakowali nas, no wiadomo. Uuu, czterech ziomków. Od południa. No, południowy wschód. Więc gdzie jest wieżyczka? Gdzie jest wieżyczka? Szukajmy, szukajmy. Tu. To Violetka puści. Atakują. Nie, jeszcze się skradają. Niech się skradają, poczekamy chwilę. Ok, zaczął się atak. Więc ja zwołuję całą ekipę i idziemy tu. Mamy dobry dystans do walki. Plus jeden ziomek dodatkowy, który w sumie nie jest zbyt dobrym fighterem, ale sobie da radę. Zabij dziadów! No, i przeciwnicy padli. Zawsze będzie pasza dla zwierząt. Nasza kolonia jest w sumie super epicka. No bo tak, mamy dużo kolonistów, oni sobie jakoś w miarę radzą. Show! Czym ty się, człowieku, zajmujesz? Górnictwo zwierzęce rzemieślnicze.
No to rzemieślnikiem będziesz dobrym. Ja w sumie potrzebuję więcej rzemieślników, dlatego damy tobie rzemieślnictwo na pierwszy poziom. Plus górnictwo, jak będzie trzeba. Na dwójkę. A resztę zostawiamy na drugi plan. I show to będzie cały czas rzemieślniczył nam jakieś właśnie rzeczy podstawowe. Galatros, samo oswojenie Galatrosa, <laughs> naprawdę. No takich rzeczy też jeszcze nie miałem. Co z ciebie mamy? No nie wiem, no weźmy sobie to ciebie wytrenujmy. Nazwiemy go Gali. Ech, to będzie ciężkie, ja bym go musiał tak naprawdę zabić. On pewnie dużo żre i nic więcej z siebie nie daje. Może byłby jakimś dobrym przeciwnikiem i tak dalej przeciwko zwyrolom, ale on pewnie jak pójdzie nam do kuchni, to zeżre wszystko. Patrzcie, ile on żre. Tu jest 69. No nie, no on to jest cholernik, on za dużo je. Mam tą paszę dla zwierząt, ale no nie wiem, czy chcę, żeby oni to tak zeżarli. No ale w sumie mieć Galatrosa w teamie. A zobaczmy sobie jedną rzecz. Jakbym tak chciał na przykład uformować karawanę, to czy jakbym wziął Galatrosa, nie daje nam żadnych kilogramów. To co to jest? This animal can graze food from the environment instead of eating great food. No, czyli ogólnie mogą zdobywać jedzenie, tak? A widzimy, że Galatros nie jest w stanie. Możemy go sprzedać za 4 koła. Może jak się trafi jakiś fajny zwyrol, to byśmy sprzedali go. Ale na razie nie ma typa od zwierząt. On już odleciał. Tak to byśmy go sprzedali. Poukładajmy tutaj pełno tych ścian.
Sky Steel. Draco fajnie zbiera jedzonko. Myślę, że już trzeba inwestować właśnie nie w ryż, a cały czas w ziemniaki. To się teraz najbardziej opłaca. Truskawki, ziemniaki. A tu jeszcze jest ryż. Niech tutaj Porto stworzy też rzeczy dla piesków. Więcej ciuszków. Tu już widzimy, Zik założył sobie ciuszek taki ładny, niebieski. Jakoś to w miarę fajnie wygląda. Mi się to podoba, że wiecie, oni tak tu ciężko pracują nad tym. Portos już zmęczony, 19% ma. Ale damy radę. Myślę, że on zdąży to skończyć. Kolejny piesek będzie przywdziany. Teraz było dużo trupów. To pozwolę sobie dać Recycling Apparel na wyższy poziom. No i czekamy. Tutaj powstała jakaś ozdoba fajna. Nie wiem, gdzie ją dać. Może na razie dajmy to gdzieś do pokoju schadzek. Tu. Bo to jest jadeitu, więc pewnie będzie dało nam dużo profitów.
Taki Sky Steel to na pewno jest jakieś duże umocnienie dla naszej kolonii. Nie wiem, jak bardzo to jest dobry przedmiot, ale musimy wykorzystać wszystkie ściany, które zebraliśmy z naszego rusha. To jest i tak sporo oszczędność dla nas. Nie będziemy musieli crafcić niepotrzebnie marbla. O, tutaj nie wiem, co się stało. Dyplomatyczne małżeństwo. O, słowo Luna zadziałało na Rokoma, bla bla bla. Przyjęcie tej propozycji umocni relacje. Ale opuści frakcję. Dołączy do Debrega of the Skała. Jeżeli odrzucę, no to wtedy będzie dupa. Stracimy Lunę. Czy chcemy mieć dłużej Lunę w frakcji? Chciałbym chętnie umocnić właśnie takie, wiecie, wspólne działania. Moglibyśmy Lunę oddać. Mamy dodatkowego kolonistę, którym jest Show. I myślę, że Lunę możemy właśnie spokojnie oddać. Akceptujemy. Więc Luna, żegnamy się z tobą. I tak się chciałem ciebie pozbyć i zabić. Więc nara, kobieto. Idziesz się tam ochajtać. A mamy plus 75, to jest przyjaciel. No, ale to mi się podoba, więc ty żegnaj. Miałaś fajną broń, ale no niestety. Idziesz tam się seksić z innymi gościami. A ja potrzebuję kogoś, kto teraz będzie gotował. Kto nam będzie gotował? Show pewnie. Kucharz. Nie mamy kucharza. Będzie kucharzył Portos i Draco.
Portosa oddeleguję tutaj, żeby popracował nad tym. Minus 31 stopni. Strasznie zimno. Galiego bym chciał sprzedać. Boję się go ubić, bo to półdupek taki jest silny, że tu wszystkich by zabił. Może się go da wytrenować, nie wiem, będzie nam walczył. Yutaka Kazumi mają już pancerz. Jeszcze jakiś jeden mały dogo miał. Zik ma pancerz, więc potrzebujemy jeszcze tutaj skrafcić to. Portos się obudził. On tu pouzupełnia rzeczy. Nie czaję, co on tu robi. Co on tu robi? Boże drogi, co za człowiek. Rozebrał na niepotrzebnie. Przez to, że były plany. Trochę to jest niefajnie skoordynowane. Zmarnowaliśmy delikatnie mówiąc pewną ilość surowca. Ale on już to skończy. No i będzie git. Dobra. Jest kolejne pomieszczenie skończone. Będziemy musieli to przefarbować. Najłatwiejszym sposobem będzie po prostu wziąć paint tool. Jakiś tam biały. Jak wezmę tu farbowanie ścian, to jak pyknę całość, To nieważne, że to jest tam z niebieskiego zrobione, ale będzie fajnie działało. Sky Steel. Nikt się nam tu nie przebije przez to. Tak więc wy pamiętacie, że to jest na niebiesko, a my dobrze wiemy, że to jest po prostu jakiś tam mur dodatkowy. Tyle jeśli chodzi o ten odcinek. Kończymy. Nasza kolonia się znacznie powiększyła. Lada moment powstanie tu drugi magazyn, drugi korytarz i coś dalej będziemy myśleli, co z tym zrobić. I jest jeszcze gali oraz możliwość zdobycia kosztowności. O! Kolekcja bla bla bla, Unrefined Uranium Crystal i Composite Sand. Niestety nie przetrwa długo, 23 dni. Zobacz miejsce. Blisko. Są tu jacyś przeciwnicy? Zagrożenia brak. No może to wykorzystamy i wyślemy dwóch typków, żeby tam pojechali. A na razie kończymy ten odcinek. Widzimy się w kolejnym. Na razie.